Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować etapy chromowania różnych części motoryzacyjnych. To są części od motocykla, gdzie była źle zrobiona, przeprowadzona renowacja, bez podkładu jakiegoś. Są odpryski. A to są części od samochodu wykonane ze znalu. Bardzo charakterystyczna korozja. Można się o nią pokaleczyć. To jest takie, jakby Wam to powiedzieć, ciężkie aluminium. Nie będę Wam zdradzał wszystkich tajemnic, ale pokażę Wam etapy. Zaczynamy. Części zostały odpalone, czyli została zdjęta powłoka galwaniczna, stary chrom. To jest akurat stal czysta. To również. To są części ze znalu. Zostały one odpalone w ten sposób, aby pozostała warstwa, pozostała na nim warstwa miedzi, dlatego że te wszystkie części, zarówno te stalowe i, i ze znalu, będą szlifowane. Problem polega na tym ze znalem, że trzeba pomiedziować minimum dwa razy. Pierwszy raz miedzią cynkową, a później kwaśną. I w tym momencie jest szansa na to, chociaż szczerze wątpię w to, że szlifując nie przetrzemy tej warstwy miedzi. Bo jeżeli zostanie przetarta warstwa miedzi i doszlifujemy się do znalu, będzie trzeba na nowo nałożyć miedź cynkową, ponieważ kwaśna się nie przyjmie na goły znal. Przy okazji tutaj zaprezentuję części po miedziowaniu. Są to części stalowe. Dlaczego one zostały pomiedziowane? Dlatego, że na tych częściach były takie pory i takie głębokie jakieś skazy, wżery, że trzeba było je pomiedziować i w tym momencie ta miedź działa jak, jest traktowana jak szpachel w lakiernictwie. Później Wam pokażę, jak to wszystko wygląda po szlifowaniu.
Tutaj też w tym miejscu były takie właśnie uporczywe wżery, że one nie chciały zniknąć podczas szlifowania. Nie dało się ich wyprowadzić, nie dało się ich zeszlifować. Części przeszlifowane. Ze znalami niestety się nie udało, ale jest to standard. Miedź została zeszlifowana, także będzie trzeba jeszcze raz pomiedziować cynkowo. Jeżeli chodzi o tą dźwignię, będzie ona pomiedziowana. Zależy mi na tym, żeby ta ośka była jak najładniejsza, a nie chcę za dużo szlifować, żeby nie stracić wymiaru. Pozostałe części przygotowane tak drobnym papierem, że prawie są wypolerowane. Tutaj kawałeczek wziąłem pasty, przejechałem szmatką, można sobie zobaczyć, jest prawie że lustro. To samo te stalowe śruby. Generalnie będzie to teraz jeszcze, nie wszystkie te części oczywiście będą miedziowane, niklowane i na końcu chromowane. Ten przełącznik też dosyć ładnie wyszedł. Wszystkie pory zakryte, wżery. Jedziemy dalej. Ciąg dalszy regeneracji elementów ze znalu. Aktualnie są one pomiedziowane miedzią cynkową. Teraz będziemy zabezpieczać gwinty, wkręcając śruby. Chodzi o to, że części te będą teraz miedziowane miedzią kwaśną i ta powłoka będzie zdecydowanie grubsza od tej. Jeżeli nie chcemy mieć problemów z wkręceniem gwintu, no trzeba je zabezpieczyć teraz.
Części ze znalu po miedzi kwaśnej. Gwinty zabezpieczone. Teraz będą naszlifowane. Części przeszlifowane. Teraz będą niklowane i chromowane. Kolejny etap, część pochromowana. Myślę, że takiej jakości nie ma w żadnej fabryce. Gwinty tych korków postanowiłem zabezpieczyć, żeby właściciel nie miał problemów z wkręceniem ich. Nie każdy posiada taką narzynkę. Dźwignia pomiedziowana. Jest czas teraz na poprawę gwintów. Będzie teraz przeszlifowana. Dźwignia przeszlifowana. Gwinty poprawione. W tym miejscu dźwignia została przeszlifowana do gołej stali ze względu na to, że element, który jest tutaj osadzony, nie wchodził. Było to zbyt mocno spasowane, ale spokojnie teraz zostanie położona powłoka niklu, a jest ona też antykorozyjna. Jeżeli chodzi o tą oś, bardzo fajnie zadziałała warstwa miedzi, której było naprawdę grubo. Nie ma żadnych wżerów, żadnych skaz. Nie mówię oczywiście tutaj o tym miejscu, o tym spawie. Teraz zostanie położona warstwa niklu i chromu. Dźwignia pochromowana. W ośce ładnie zalane powierzchnie, wżery ładnie zakryte.